W poprzednim odcinku.
What's happening?
Senua, imagine a sword that can slay gods.
Drew?
Its name is Gramr. Sword appears whole, but it is an illusion. It shattered into shards long ago. It is said a great warrior can reforge Gramr by answering the trials of Odin, one for each shard.
There he is. Dillion, find him.
There he is. He's gone. What's wrong? What happened? Can you hear me?
He disappeared again.
Just wait there. I'll find you.
Chodzimy. Może trzeba wejść inną dziurą, naprawdę nie wiem. Jakieś cave'y. Dobra. Okej. Tarcze. O, szłam tędy. Jezu, ja się tu będę gubić.
I'll find him.
Prawo, lewo. Lewo.
What's that? Did you hear that? Nothing. Was that voices?
His voice or the voice is dead?
Not Dillion.
Dillion's calling to you. Can you hear him?
Where is he? Where is he?
He sounds like he's getting further away.
Dobrze, już, już. W ogóle te głosy warto słuchać, szczególnie podczas walki. Na pewno zwróciliście uwagę, jak one mi pomagają.
Over this way.
Blokuj, uważaj, on nadchodzi, coś tam, coś tam.
This way. Follow this
I to tak się przydaje, totalnie.
Where are we?
Albo fokus, jak pierwszy raz nie miałam pojęcia, że ta umiejętność po prostu jest. To było tak przydatne, żeby posłuchać to, co one mówią.
Turn back. She has to keep going. It's not safe here.
Mimo tego, że one są niby dla Senui złe, no bo tak jakby to wygląda tak, jakby była naprawdę była schizofreniczką, była totalnie chora i nienormalna.
Go down there. That safe. It's too scary.
Ale tak naprawdę każdy z nas ma ten głosik w środku, ten jeden głosik, który, nie wiem, czytamy, coś robimy i słyszymy ten głosik w głowie, jakby.
You have to go through. Where can you go? You're failing. Think. Think. Focus. Use your mind.
A ona ma po prostu tych głosów znacznie więcej.
Doubt yourself, you'll never find it.
She doesn't recognize it.
Yes, you do. You recognize.
She doesn't.
A to można zapalać?
Yes, yes, Dillion.
Nie.
Where are you?
Już, już, spokojnie.
She can't be.
Właśnie to jest to, że ona ma dobre głosy i złe głosy. Szczególnie ten demon, który ciągle na każdym kroku mówi, że ona wszystko niszczy.
Hervor disguises herself as a man to join a band of warriors, and soon becomes their leader. When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore. They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night.
Fearless, she lands alone. There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them. She comes to the grave mound of her father after passing through these ghostly fires as though they were mist. The flames I passed through were real enough. Damn the Northmen to hell.
Kurczę, ludzie północy. Wiecie, chciałam sobie przypomnieć na temat tych ludziach północy, bo myślałam, że miałam coś o nich zapisane, ale naprawdę nie. Dobrze, jak już tak mówimy o tym wszystkim, co tutaj się dzieje, to też zapraszam od razu do pozostawienia lajka, komentarz na temat tej gry. Z chęcią wysłucham każdą waszą negatywną, pozytywną opinię, co myślicie o Senui, o tym wszystkim, o tych ciekawostkach, czy one was naprawdę ciekawią, czy to jest fajne, że ja coś takiego robię, że się tak przygotowuję do tego wszystkiego. Dobra, to miejsce jest takie typowe, jakby tutaj naprawdę działy się złe rzeczy i jakieś same tortury i jestem pewna na 100%, że to będzie jakaś zagadka, której nie pamiętam, jak wtedy ktoś rozwiązywał totalnie, bo nawet nie pamiętam, u kogo to oglądałam pierwszy raz. I to może sprawić mi trochę trudności. To jest taki wielki labirynt, <laughs> o mój Boże. Po prostu wow. Nie no, tędy szłam, skoro są zapalone światła.
What's happening? It's not him, it can't be.
What's that sound?
Czy myśmy tego słuchali? Od tego zacznijmy. Chyba nie. Ale są nowe głosy, które mówią co innego.
Within the burial mound, Hervor calls on her father to wake from death and bring her his sword. She says that it is not seemly for the dead in their grave mounds to bear valuable weapons. Her father answers with words of warning. You go to your doom. Baleful runes surround you. You have gone mad. You have lost your mind. Your thoughts are confused. It is dangerous to wake the dead. Like I said, she reminds me of you. <laughs>
<laughs> Ten śmiech jego. Strasznie nie lubię tego śmiechu. Dillion jest takim creepem totalnie jakby. No i oczywiście, rzeczywiście ta historyjka totalnie pasuje do Senui. I jeszcze była jedna przepowiednia odnośnie tego, że ktoś po prostu poszedł po duszę swojego ukochanego, także nasza Senua nie jest pierwsza, już tam ktoś w mitologii też się wybrał do Heli, żeby błagać ją o litość. No z tego, co czytałam, to ona jest po prostu bezlitosna.
Help you see.
Tutaj w ogóle nie można biegać, jak ona trzyma tą pochodnię. Dobra, wtedy poszłam chyba w prawo. No tak, to by miało sens, że poszłam w prawo, bo tu nic nie ma.
Dobra, trzeba się kawałek zawrócić i iść w stronę krzyków. Chociaż ja na jej miejscu nie byłabym tak odważna, żeby takie coś robić. Dobra, musimy pamiętać ten znaczek. Biało-czerwona tarcza. No właśnie, kręcimy się w kółko.
She has no idea.
No, nie mam pojęcia, żebyście wiedziały, ale to nie jest śmieszne.
You think that sound is Dillion's voice? It's a trap.
You.
Dobra, znowu będziemy robili kółko, coś czuję. Musimy się kawałek zawrócić, żeby pójść w dobrą stronę.
How could you?
Jezu, jak ja bym słyszała coś takiego w głowie, autentycznie bym też zwariowała. Jest mi ciężko sobie wyobrazić, co ona musiała przechodzić.
What is it? What's different?
Absolutnie.
There's a clue.
Co tacy ludzie, co naprawdę słyszą takie głosy, co oni muszą czuć.
No.
Space, she just needs.
No, no, no.
She doesn't think, don't listen to them. Just think.
She needs us. She needs us to help her.
Think clearly. What do you need to do?
She needs us. We need to tell her what to do.
Another strategy.
Rzeczywiście jest Dillion, to sadgę, no nie? <laughs> Ale jakby coś czuję, że to nie jest on do końca. To może być równie dobrze każdy torturowany jakiś tam człowiek. Boże, już przy takiej tarczy przechodziliśmy ostatnio. Musimy pamiętać tę tarczę.
What are you going to do when the torch runs out?
Nie, przestańcie tak mówić.
Till it gets dark, and then what will you do?
How?
Nie, nie mówcie tak. Ta pochodnia nie może zgasnąć. Ona musi po prostu 24H świecić się.
Nothing you can do.
Nie no, tędy szliśmy, tędy też szliśmy. Ja się zawracam. Ja nie mogę iść tędy. Muszę znaleźć korytarz, który będzie mnie prowadził do innej tarczy. No nie? Tu jest tarcza pusta. Nie, coś się zmieniło, chyba że tak kurwa nie było. Czy słyszymy go głośniej? Mam wrażenie, że tak. Ej, zdecydowanie słyszę go głośniej. Znaleźliśmy wyjście, moi drodzy, nie było wcale takie trudne. Lecimy. Sprawdźmy to.
Quiet. He wants me to find him. I'm lost without him.
Okej. Także teraz szepczemy na prośbę Senui. Dobra.
That voice. It's not Dillion.
Nie podoba mi się to. Strasznie mi się to nie podoba. Te efekty dźwiękowe, oh my gosh. Co to jest, byk, kuźwa? Oh my gosh, jesteśmy w samym środku piekła, moi drodzy. Dosłownie.
Boże, boję się, co tutaj się wydarzy. Tam będzie coś grubego, ale dobra, idziemy. Spokojnie.
Dillion wants me to face my fears.
O, odblokowano osiągnięcie. Ucieknij, escape. Teraz pytanie, ja mam dopiero uciekać, czy ja już uciekłam? Coś ty zrobiła! Moja pochodnia! To jest zły pomysł.
Father, I'm leaving. I've decided. I think it will be good for me.
It's the darkness. It's speaking through you.
No, Dad, it's me. I think I can beat it. In my own way.
I can see the darkness in your eyes, child.
I met a boy, the chief himself.
Boy, no.
He said he could help me.
It's a trick.
He said I could be normal.
Normal.
Yes.
No boy is going to save you. No one can. When they see the rot growing inside you, they will turn their back on you.
No.
The gods can only fix you through my hand. You're going nowhere.
No.
You will not defy the gods. Come, child, take my hand. Come, Senua.
I am leaving!
You cannot escape the darkness. Your curse will make everyone suffer. You will have blood on your hands!
Okej, myślałam, że będzie tutaj dosłownie jakaś walka. Ona po prostu ma stawić czoła swojej przeszłości.
You did it.
But there's more.
Pewnie, że tak. Ja jestem bardzo ciekawa życia Senui i tutaj mieliśmy okazję spojrzeć na jej rzeczywistość.
There's more. There's still more.
Kurczę, kto by chciał mieć takiego toksycznego ojca?
It's not going to be easy.
Kurczę, mówi, że chce dla ciebie dobrze, że masz jakąś klątwę, <laughs> ale po prostu trzyma cię najlepiej pod kloszem, na klucz, żebyś go nigdzie nie zostawiła i jeszcze uderza cię i mówi, że to dla twojego dobra, jakby.
O, dobra, okej, wystarczyło zaskoczyć. Przepraszam, nie zauważyłam. Dobra, wiadomo, że ja nie chcę, żeby tutaj jakieś kłopoty wyszły, nie? Dobra, tam będzie ostatnia próba. Jestem ciekawa, co tutaj się wydarzy. Czy jaka tu będzie akcja w ogóle. Słuchajmy.
I want to tell you a story about a god of the Northmen called Baldur, the second son of Odin. He was beautiful, good and wise. He was fair of feature, he spoke fair words, he gave fair judgments. Light shone from him. Only good things were told of him. Yet he was the first of the gods to die.
Właśnie też czytałam o tym i oni mieli takie swoje wzorce idealnego króla i jakby tutaj to może się zgadzać z takimi wzorcami ogólnie przyjętymi. Okej, idziemy do ciebie, Dillion, mój ukochany. Kurczę, ale to naprawdę urocze i historia jest naprawdę fajna, bo jakbym ja była na jej miejscu, to i wy, myślę, również, to chyba każdy by poszedł, chciał się nauczyć walczyć, zrobiłby coś nowego. Nawet jeżeli ona ma jakąś klątwę, to tym bardziej, no przecież można postawić jej czoła, a nie siedzieć w domu i po prostu służyć innym.
A mask? What is it? What does it see?
Okej.
Get closer.
Tutaj wszystko ma swoje znaczenie i to jest takie wow.
It's dangerous.
Don't go near it.
Don't go there. Don't go too close.
A ja chcę.
Don't go to the mask.
Where are we? What is this?
It's the same.
Tak, rzeczywiście jest jaśniej i przyjemniej, ale to z drugiej strony most.
It's another world.
It's lighter.
It's nicer.
Tutaj naprawdę niezłe efekty zrobili.
I like it here.
Widzicie, jak jest inaczej?
The bridge. It's not broken.
It's fixed.
What happened?
Wow, nie, oni się tak tym bawią, to jest przecudowne.
It's fixed. Let's cross it.
To jest po prostu zmiana kolorów i jakby zmienienie jakiegoś elementu, ale to po prostu zmienia całą postać rzeczy, no nie?
Dillion is in there. Don't forget.
Dobra, okej, ale ja bym najpierw chciała sobie ten most przewrócić, jakbym mogła.
You can. You need the runes to fight Dillion. You need Dillion.
Jeżeli ten most tutaj się postawił, to zróbmy to jak najszybciej, żeby potem nam nic nie zwykło.
He's waiting for you.
He always said he'd fight.
Jestem tak, w ogóle teraz sobie dopiero zmieniłam w ustawieniach tą grafikę na właśnie chyba taką lepszą i po prostu uuu, ekstremalne.
He's close. He loves you. Calling you. Dillion.
<laughs> Dobra, okej.
Dillion, we're here.
Dillion.
Dobrze, już, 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 ja idę, cicho, cicho tam.
We're nearly here.
No. Dziękuję. Dobra, to zajrzyjmy do tej runy i wtedy przejdziemy przez te drzwi, bo podejrzewam, że o to chodzi w grze. Mhm.
Mhm. Okej. Okej. Sprawdźmy, co jest... A tutaj była jakaś historyjka do przesłuchania. A mogę ją... O, mogę ją uruchomić.
The Northmen tell this story about the death of Baldur. It begins with dark dreams. Night after night, Baldur dreams of his own death, and the gods fear for his life. So Baldur's mother makes everything in the world: fire, water, iron, stone, earth, wood, beasts, birds, serpents, poison, sickness, swear an oath not to harm her son.
Ona jest tu zamknięta na łańcuch.
One by one, they each make their vow. Neither weapons nor wood will injure him, Baldur's mother boasts. Only Loki, father.
Właśnie Loki jest ojcem Heli. Właśnie to też chciałam wam powiedzieć, że Loki, no nie? Niech on mówi, to jest ważne. Właśnie to jest to, że niektóre rzeczy oni tutaj opowiadają tak konkretnie, fajnie, na temat, bo ja też o tym czytam i jak słyszę o tym, jak oni o tym mówią, i to będzie w drugim świecie, tym ciemniejszym, prawda? Jezu, tak, to głównie o to chodzi. I teraz, kiedy ja sobie połączyłam mosty, to działa w tym świecie, tak. Jezu, to tak trochę jak w tym. O Boże, w Stranger Things też były takie dwa światy,
Through the gate.
Go through it.
It's dangerous.
ten normalny i jakby odbicie lustrzane, wiecie, o co mi chodzi, nie?
Right.
I jeszcze było w tej nowej gierce, co niedawno wyszła, też była taka perspektywa, że mieliśmy tą...
The curse for us.
Dobra.
Dillion.
There he is.
There he is.
What are you waiting for?
Dobra, ale ja szukałam runy, a nie...
Find a way. Find him. Go through. Or he disappears.
Dillion, don't lose him.
No dobrze, dobrze.
Way too many times.
You always let him disappear.
Dillion, there he is.
Quick.
Cicho, już, już, już. Najpierw zmieńmy świat.
Where is he? Where is he?
Właśnie to jest to, że jak zmieniamy świat, to znika jakby on, ale...
We're in the wrong world. He's in the other one. He's in the other one. He's in the dark.
Dobra, czy teraz będziemy w stanie znaleźć w końcu tą runę? Bo ja naprawdę chcę.
The world once seemed so simple. Black and white. Darkness and light. Narrow dividing lines of our own making. Dillion taught her to see further, to peek through the cracks and see the worlds of color stretching away from the gloom. And Senua explored new paths into the unknown. Do you remember the way he stroked your hair?
Dobra.
Do you remember the way he felt?
Czekajcie. Chciałam to aktywować po prostu.
The gods feast and rejoice and amuse themselves by throwing spears and stones at Baldur, striking at him with sword and axe. But he comes to no harm, whatever they do. The gods never cease to wonder at this great marvel.
Not in this.
But Loki shapes himself into a woman and asks Baldur's mother, "Is it really true that all things promise to keep him safe?"
He's the reason she
"I did not ask the mistletoe," Baldur's mother confesses.
He's
"I thought it was too young."
Why isn't he?
Oh dear.
Oh dear.
He's gone. He's in the dark world. He's gone to the dark world.
Dobra.
In the wrong world.
Dobra, okej, czyli musimy teraz przejść do drugiego świata. One same podpowiadają, to jest...
Other world. The dark world. Without you.
Dobrze. Bardzo przyjemnie się teraz tego słucha i wiem, że też nie muszę za wiele dodawać od siebie, bo po prostu oni tu wszystko tłumaczą i to jest już, no jakby...
He saw who she could be. He saw who she really was.
Okej.
He saw the warrior within.
O! W tym świecie można normalnie sobie pootwierać drzwi. Drzwi, bramy, whatever. Zachęcam do pozostawienia lajka, komentarza i subskrypcji. Tutaj to już żeśmy słuchali, teraz możemy otworzyć bramę, moi drodzy, i lecimy. Mam nadzieję, że spotkamy Dilliona. Tylko teraz, czy to ma znaczenie, czy ja otworzę tą bramę w złym, czy w dobrym świecie? W sensie jasnym czy ciemnym świecie? Okej, ale rozkminy. Ej, dobra, teraz już wiem. Ona tego nie otworzy własnoręcznie, dlatego musimy teraz się zawrócić i zmienić świat na ciemny. To jest fajnie wymyślone. Oh dear. Jezu, przestań jeździć po tej ziemi, tylko normalnie biegaj. Proszę, Senua. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Musiałam znowu zmieniać tekstury na mniejsze, ale zmieniłam jakby rozdzielczość ogólnie. To już mówiłam w poprzednim <laughs> odcinku. Co mimo chyba i tak nie powinno było być aż tak widoczne, że niby tracimy na grafice. Dobra, i teraz normalnie będziemy mogli przejść. Ale to jest super, nie? Nie wiem, czy wam się to też tak podoba, jakby ten motyw to jest po prostu coś wow.
Bridge. You've come this far, but the bridge is broken.
Aha.
There's no way you can fix it.
Ha, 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 ale śmieszne.
What do you do now?
Spoko, ja se nie poradzę. Z drugiej strony może będzie naprawiony, tak? No i gituwa. Gituwa, gitara. Super. Widzicie? To nie takie trudne, jak się wydaje. W ogóle oni wcześniej mówili o jakimś... o tym mieczu, że on się nazywa Garymir, czy jakoś tak. Ogólnie tak dodając od siebie już, bo nadal mam ciekawostki dla was. To Garm to jest piekielny pies nordyckiej właśnie bogini Hel.
Oh, cursed.
To jest jej pies. I no.
Strażnik bram Królestwa Umarłych. O Boże. Czyli tak naprawdę podejrzewam, że my po prostu też będziemy musieli stawić jemu czoła. W czasie Ragnaroku Garm miał stoczyć walkę z Tyrem, bogiem wojny, o którym wam już mówiłam kiedyś tam, w której obaj przeciwnicy mieli pozabijać się nawzajem. Według niektórych opisów Garm ma czworo oczu.
Darkness is swallowing you both. There he is. Where are you taking me?
He's up there. He's up there.
Okej. Tutaj jest jakaś anomalia.
There's a way.
Widać, że ten świat jest jakiś taki...
There is a way up there. Find the way. She can do You're nearly there.
cząsteczki czegoś tam. Coś jak wspomnienie.
Just find the way.
Tu będzie coś z Dillionem, bo pierwsza rzecz była z ojcem, druga rzecz będzie chyba z Dillionem. Dobra, słuchajmy. Kolejna historia.
Loki makes a dart out of mistletoe and goes to the gods as they throw things at Baldur. The blind god, Hod, was there.
Things that are most precious to you.
Loki asks him why he wasn't taking part. Hod says, I cannot see where Baldur stands, and even if I could see him, I have no weapon. Loki replies, Here is a wand. I will tell you where he stands. And Hod throws the mistletoe at Baldur. It pierces through him, and to everyone's horror, Baldur is killed. And for this, Hod is slain.
You have
He was the one thing you had that loved you.
You squashed it, strangled it, flattened it.
The curse cannot be undone.
Okej. Nie było tematu. Po prostu trzeba było się odpowiednio oddalić, a ja po prostu próbowałam zbyt blisko, no nie? Okej. W ogóle co do... O Jezu. O Jezu, spójrzcie, spójrzcie. Co do następnej części to też nie mówiłam, bo po prostu chyba zapomniałam dodać, ale oni to tworzą tak naprawdę, wiecie, że nie, że oni sobie po prostu robią grę, tylko że oni się daleko wybierają w tereny takie właśnie i robią zdjęcia, robią, wiecie, z drona pewnie różne ujęcia, dopiero wtedy oni mają jakby taki świat, takie podstawy, żeby ten świat jakby stworzyć, no nie.
She should have listened. Why didn't she listen to her father? She thought she could defy.
Wtedy oni nad tym pracują, prawdziwa osoba tutaj gra Senuę, to nie jest tak, że to jest jakaś narysowana, wymyślona postać, tylko to jest taka, grała nią jakaś tam aktorka, no nie.
The Northmen tell how the gods mourned Baldur. His body was to be burnt on his ship, but they could not manage to push it into the sea and sent for a giantess to do it.
Curse has claimed Dillion.
He was gone.
She comes riding a wolf and has vipers for her reins. She pushes Baldur's ship into the sea with such force that the ground shakes and the rollers burst into flames.
Years had passed since she left her father.
O Jezus, nie no serio.
She trained hard alongside her friend,
Jak ja tego nie lubię.
Dillion.
Za małe odstępy robicie, bo oni mówią takie długie monologi.
She saw things no one else could. Patterns, shapes, movement, an intuition that made her an exceptional warrior.
Friendship turned to love. But the shadow of darkness never let her go, and she was caught between two worlds. That of Zenbel and her past, and Dillion, her future. Two realities tearing at her soul.
Już? Skończyłaś? Dziękuję bardzo.
He saved you. He saved you.
Się boję, że ona po prostu... O! Jesteśmy gdzieś tu blisko z tym. Nie wiem, czy chodzi teraz o... Jak się pokazują te strzałki wszędzie wokół, no to oznacza, że naprawdę jesteśmy blisko. To?